Top Trumps, Battle Mat, Rick and Morty. Jakiś czas temu wrzuciłem zdjęcie tego na moje social media i ciężko mi przez gardło przechodzi słowo gra w tym wypadku, ale wzbudziło to spore zainteresowanie u części z Was, dlatego dzisiaj ostrzegam. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o Top Trumps, Battle Mat, Rick and Morty, czyli czymś, co jakiś czas pojawiło się u mnie na social mediach i kilka osób dopytywało o to, co to w ogóle jest, skąd się wzięło i czy w to się grać da w ogóle. No to śpieszę Wam z wyjaśnieniem. Tak, to jest dostępne na polskim rynku, da, to się, da się to kupić i nie, nie da się w to grać. <laughs> To nie jest gra. Chociaż okładka nam próbuje to sprzedać jako właśnie karciankę. I nie. Słuchajcie, to jest coś, co no po plus minus trzech minutach ja i mój szwagier, który jest w zasadzie fanem Ricka i, i Mortiego, no wynudziliśmy się jak rany boskie, nie chciało nam się dalej grać, że tak powiem, trochę z obowiązku dograliśmy to i nie, nie, nie. Bo to jest taka wojna na sterydach. Wojna na sterydach. No, e, kojarzycie z dzieciństwa zabawy takie, że macie karty z różnymi statystykami i się z znajom, znajomkami bierzecie i o, ja tu mam taką statystykę, jaką ty masz? Haha, ja mam lepszą, a ty masz lepszą. No to to jest to. Mamy tutaj karty, w swojej rundzie każdy dostaje trzy karty, mamy planszę, na której są y, pola zaznaczone odpowiadające statystykom z kart postaci, które mamy, no i gracze na zmianę biorą, wybierają sobie kartę i dobra, ja tą kartę daję zasłoniętą na dane pole, więc teraz ty musisz dać tutaj swoją zasłoniętą, teraz ty wybierasz kategorię, dajesz tam kartę, to ja muszę dać kartę. Jak wyłożymy tak po trzy karty, to po kolei porównujemy statystyki. Kto w danej kategorii miał silniejsze, to wygrał potyczkę, bierze sobie do siebie kartę i jak ktoś wygra siedem potyczek, to, to wygrał. Jesteście już zanudzeni? Bo ja jak o tym opowiadałem, to mi się chyba mentalnie trochę zasnęło. Ktoś powie, kto zna Top Trumps Battle Mat, że są tu jeszcze żetony, które zmieniają coś w rozgrywce. One dają nam dodatkowe możliwości przed rozgrywką, losujemy po dwa takie żetony.
I dzięki temu możemy coś zmienić tak strategicznie. Tak, strategicznie zmieniamy losowość na losowość, bo większość z tych akcji to i tak pozwala nam tam zamieszać coś u rywala albo po prostu zagrać jako pierwsi i, i tak to nic szczerze mówiąc nie zmienia. I, no, <laughs> dobra, w odniesieniu gry dla dorosłych Top Trumps Battle Mat jest raczej uwłaczające godności tychże dorosłych. Natomiast bądźmy sprawiedliwi, to jest mechanika zabawy dla dzieci i dla przedszkolaków, te, te, te takie późniejsze przedszkole, czy tam wcześniejsza szkoła. Jak najbardziej, takie porównywanie statystyk, spoko, sam jako smark miałem różne tam karty z samochodami, postaciami, et cetera. Się chodziło z kumplami, siłowało na te statystyki, kto ma lepsze, kto znalazł w gumie turbo lepszą, yy, lepszy obrazek samochodu. To było i to była świetna zabawa, spoko, tylko że potem człowiek z tego wyrósł i wiecie co, no człowiek jak z tego wyrósł, to wchodzi w wiek, w którym dopiero wtedy zaczyna się interesować takimi rzeczami jak Rick and Morty, a nawet troszkę jeszcze do tego minie, no bo teoretycznie to jest serial tak trochę bardziej dla dorosłych, ale wiemy jak to jest z rzeczami dla dorosłych, w większości oglądają to dzieciaki. No ale no teraz powiedzcie mi, dorosły, który się interesuje tym serialem, to co on znajdzie w tej rozgrywce? Nic. Totalnie nic. Jeżeli chodzi o dzieciaki, to słuchajcie, jest wersja Psi Detektyw, jest wersja Harry Potter. I to spoko. To moim zdaniem jak najbardziej gra, dajecie dzieciakom, pobawią się. I tak dzieci się szybko tym znudzą, ale powiedzmy sobie szczerze, dzieci mają koncentrację komara, nudzą się wszystkim bardzo szybko, więc na tyle, na ile to będzie potrzebne, to ta gra im starczy, żeby raz na czas sobie do tego siadły. Nie, spoko. W takiego Harry'ego Pottera to nawet ja bym sobie z jakimś podlotkiem zagrał z przyjemnością, po, polukał po statystykach, a co tam jak za dzieciaka. No ale tutaj, no tutaj nie. Miało być poważnie, wyszło trochę żenująco. No i jeszcze gry na licencji, nie? Ktoś sobie wymyślił, że mamy taką grę, która no, jest dla dzieci, jest taki serial, co to jest bardzo popularny. Weźmy sobie to, zmieszajmy i wypuśćmy właśnie tą mechanikę dla dzieci z tym tematem dla dorosłych. No i z tym tematem to też to tak trochę leży, bo no dobra, ilustracje z serialu wyglądają świetnie, pod tym względem nie mogę się do niczego przyczepić. Natomiast no, na każdej karcie są chociażby jakieś teksty opisujące te postaci, czy tam y, fragmenty monologów i dialogów y, z serialu i Szczerze, to, to, to ja czytając je czuję się zażenowany. To jest taki poziom ni to dla dorosłych, ni dla dzieci, bo tak widać, że ktoś by chciał, że no jednak mamy licencję czegoś, co jest takie bardziej dojrzałe, ale w sumie to wybierzmy te teksty, które są takie bardziej, żeby jak to dziecko jednak dorwie do ręki, to żeby nie było masakry, nie? A, nie no, serio, że żenadometr to ro rośnie jak rany boskie przy tych kartach. Zresztą, no, tak jak mówiłem, Tomek jest fanem Ricka i Mortiego, przeglądał te karty, to stwierdził dwie rzeczy. Po pierwsze, że te opisy to są takie trochę żenujące, a po drugie, że w sumie to on ogląda po angielsku i nawet nie wie, czy to tłumaczenie, które tu jest, to ma sens. Więc dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten materiał, że zobaczyliście tę jak że rzetelną recenzję. Ja z mojej strony bardzo gorąco Wam nie polecam Top Trumps, Battle Mat, Rick and Morty, bo w sumie jedyne zastosowanie, jakie widzę dla tej gry, to jest to, że mamy jakiegoś fana Ricka i Mortiego, który dosłownie chapie z rynku wszystko, ma kolekcję widelców, papieru toaletowego i czopków z Rickiem i Mortym, więc okej, coś takiego może kupić, może komuś pokazać, patrz, na półce mam grę na licencji serialu, może nawet gdzieś kiedyś zagra, ale to będzie tylko raz, a potem to odłoży do swojej kolekcji. Zresztą tych widelców też pewnie nie używa, więc to będzie dla takich osób. I tyle. Każdy inny, jeżeli was to zainteresowało, bo gdzieś tam wam się kiedyś podobał serial, myślicie sobie, a może sobie pogram w grę na licencji te, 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 tego serialu, fajnie się oglądało, to się fajnie pogra, to od razu mówię, nie, fajnie się nie pogra. Tyle. I tak już gadam za długo o tej grze. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście. Jeżeli ten materiał wam się podobał, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. I to tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Hej! Hmm. Coś na dwóch bym se pożyczył. Coś na dwóch, coś na dwóch. Hmm. Nanga Parbat. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Góry. Ty, to może być dobre, no. Księga czarów. Jak w Potterze se poczarujemy, ale czadzie. Ty... <gasps> O rany boskie. Rick and Morty. Rick and... Ale będzie czad. Jaki wieczór się szykuje. Rany. Dobra, nie biorę innych. Kurde, ale to będzie czadzier. Nie no. <laughs> No cała noc grania, nie? <laughs>